Siema wszystkim, mam na imię Krzysiek. Chciałbym Wam zaprezentować pewien ciąg filmików przedstawiających różnego typu prace wykończeniowe, remontowe, jakieś home made. Część filmów będzie się rozgrywać w warsztacie, w garażu. Na razie nie chcę zdradzić, co to będzie. A część będzie z remontu elewacji chałupy gierkowskiej. Sami widzicie, jak już to wygląda po paru latach. Prace tutaj będą polegały na między innymi myciu elewacji, klejeniu styropianu, wymianie okien, montażu rolet, przebudowie schodów, wypuszczeniu balkonu, daszku okalającego, wymianie rynien, później mycie, naprawa podwórka. No jednym słowem będzie tutaj ogrom roboty, którą chcę wykonać sam. Może nie wszystko mi się uda wykonać samemu, ale będę się starał, żeby jak największą część prac wykonać samemu. Oczywiście będzie wymiana drzwi wjazdowych do garażu, wymiana drzwi wejściowych, wymiana wszystkich okien. Tak jak mówiłem, wymiana parapetów wewnątrz, na zewnątrz. A w dalszej przyszłości, po wykonaniu prac na zewnątrz, chciałbym wejść po kolei do każdego z pomieszczeń w budynku.
Dom jest zamieszkały i tym bardziej będzie się... O, elegancka linia. <laughs> Tym bardziej będzie się to dłużyło i komplikowało przez to, że no ciężko jest remontować cokolwiek mieszkając w tym samym czasie w tym obiekcie. Tyle tytułem wstępu. Zapraszam. Chciałem tylko dodać, że nie znam się na tym, będę to wykonywał sam z jakąś tam minimalną wiedzą i umiejętnościami, tym co mam pod ręką. No i co? Łapkujcie, lajkujcie, unlajkujcie, hejtujcie, komentujcie, róbcie co chcecie. Tyle. Jakieś prace z dachu będą też. A wszystko w swoim czasie. Sam jestem ciekawy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Na początek akcja garaż. W środku będziemy działać na razie. A później też elewacja. Przyjdzie czas na elewację. Tymczasem. Na razie.